Czemu moje dziecko tak siedzi, czemu moje dziecko tak stoi, czemu moje dziecko tak chodzi? Bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj wspólnie omówić ten temat, bo jest to coś, co często rodzice widzą, ale nie do końca albo nie zawsze wiedzą, co z tym tematem zrobić. Czemu tak siedzi, czemu tak stoi, czemu tak chodzi? No właśnie słowo tak jest tutaj słowem kluczowym, ponieważ każdy z nas będzie miał trochę inny wzorzec poruszania się i będzie poruszać się w inny sposób. I nie ma w tym zupełnie nic złego. Problem zaczyna się dopiero wtedy, kiedy pojawiają się kompensacje, czyli nasze ciało w sposób naturalny nie może powrócić do stanu równowagi. Jakiś czas temu mój gabinet odwiedził chłopiec wraz z rodzicami z mocno koślawymi kolanami. Rodzice na wstępie poprosili o wkładki. Kiedy wykonywałam badanie, zobaczyłam, że jego miednica jest mocno przechylona do przodu, brzuch jest zaokrąglony i miękki, lordoza lędźwiowa jest mocno pogłębiona. No i jak dalej szłam w to badanie, zobaczyłam, że jego usta są otwarte. Przyczyna koślawych kolan nie tkwi w samych kolanach, tylko w osłabionym core i osłabionych mięśniach brzuchu, co też wzmaga otwarcie ust i pojawienie się nieprawidłowego toru oddechowego. Co zrobiliśmy? Pracowaliśmy z miednicą, z przeponą, pracowaliśmy nad prawidłowym torem oddechowym oraz wykonałam wewnętrzną pracę w ustach. Czy często zdarza się, że dziecko przychodzi z jedną diagnozą, a wychodzi z zupełnie inną? No zdarza się. Często jest tak, że przychodzimy z objawem, który jest tylko wierzchołkiem góry lodowej. Podczas badania oraz diagnostyki okazuje się, że przyczyna leży zupełnie w innym miejscu. Ciało jest to system naczyń połączonych i musimy zawsze o tym pamiętać. To dobry moment, żeby wrócić do tematu otwartych ust. Często rodzice mówią, tak ma. No ale to tak oznacza, że głowa jest wysunięta do przodu, szyja jest w bardzo dużym napięciu, klatka piersiowa jest zapadnięta, brzuch jest osłabiony, miednica słabo rotuje się, a chód jest sztywny. Oddech przez usta zmienia twarz. Górne podniebienie unosi się, zgryz zwęża się, dając zaburzenia mowy, powodując nieprawidłowy tor oddechowy, co będzie dawało finalnie zmęczenie, rozdrażnienie, a także nawracające nieżyty nosa.
Pytacie, kiedy zgłosić się do fizjoterapeuty i osteopaty. Profilaktyka i interwencja są podstawą, ale jeżeli jest coś, co Was niepokoi, jest to niepewny chód, jest to postawa, jest to asymetria, która pojawia się w ciele, otwarte usta czy cokolwiek innego, nad czym się zastanawiacie, to zawsze warto się skonsultować. Ważnym jest to, że im wcześniej zaczniemy pracę w przypadku dysfunkcji, no to tym szybciej ją skończymy i umożliwimy małemu człowiekowi prawidłowy i zrównoważony rozwój. Pozdrawiam Was z gabinetu FizjoBell, Justyna Żyła.